Pokaż. Chodź, otwieramy! Otwieramy! Przygotujcie się, odszoty róbcie. Mama, siadaj koło mnie, chodź tu. To bardzo ważne otwarcie jest. Prezent od wykopu. Chodź. Siadaj, mamuś.
A jak wybuchnę? Razem z tobą, jo?
To będą największe dymy w Polsce.
Tylko Jacek nie wybuchnie, bo nie przyłazi. Znowu te pizzę.
Sonia, czekaj, dopomogę ci, Sonia wyczuje to.
Co ja, wyginaj, żebyś ty chociaż przeżyła.
Pa, bez kitu.
O ja pierdolę.
Tylko serwa jakaś, Deutsche Hilfe.
Ropsa!
Znasz to?
No masz pieska narysowanego.
O pieska!
Nie, co to jest?
Jacek, wiesz co to jest?
Skąd to przyszło?
Szkopskie jakieś, kurwa, Deutsche.
No tu ten, au woła do góry.
Puść!
To chyba pies.
Jacek, wiesz co to jest?
No Jacek teraz będzie myślał. <laughs>
Zabijesz ją, Jacek, zabijesz tą rybę. Na minę Jacka.
Wiesz co to jest czy nie? Widziałeś kiedyś coś takiego? Ludzie, co to jest? To jest najbardziej śmierdzący śledź na świecie. W Szwecji to jest przysmak.
A to nie otwiera się.
Bardzo drogie danie.
To nie.
Przynieś, Jacek, talerz.
Nie!
Puść.
Zjesz to?
Nie będziemy śmierdziela tu wąchać.
Co?
No.
Znasz to?
Mhm.
Ho, O.
Bo to jadłem kiedyś.
O ja pienie!
Surszten Streaming. Gyszta Handels Fiken.
Hajte, hyte, byten, kartofien, kurwa.
Od Michała Białka, od Wykop.pl, Mirko Czat, pozdrawiam.
Choć nie dał trucizny, to się już tak nie muchta.
Nie no. Ty lepiej weź połóż to na stole, właśnie, bo się dziabniesz.
Trzymaj kamerę na to, jo?
Daniel ją mi otwierać. Nie tak!
Musisz tu bokiem wbić coś i przypierdolić.
Tu!
Ale dymy.
To przytrzymaj, mamy.
Trzymaj.
O!
O!
To jest kobieta.
O!
Matka ma siłę!
Ale kurwi!
O!
O, ale śmierdzi!
Kurwa, na mój
No!
No nie czujesz?
palec.
Pokaż mamę! Pokaż! Ale śmierdzi!
Ale kurwa.
O! Wypieprza to na dół.
<laughs> O!
Zjesz to?
Ho, ho, ho!
Daj Soni pomoże. Sonia?
Bo tak
To śmierdzi tak. Sonia.
<laughs> Moja głowa, kurwa! Zostaw ją!
Sonia nawet nie będzie chciała.
Ale patrz, nawet jej nie śmierdzi.
Ale nie męcz psa!
Ja.
O kurwa!
Co to jest?
Ale to kurwa, jakby się ktoś spierdolił.
Daj, ja otworzę to. O, ale masz maskę?
Dawaj, otwórz to! My to musimy zjeść!
O kurwa, a Jacek będziesz brał?
Ja mam to jeść?
My to mamy zjeść!
Nie!
Jacek już talerz przyniósł?
Jacek, otwórz, ja tego nie tykam już. Bo aż mnie cofa.
Ale zakurwiło.
Nie oblej się! Bo będziesz śmierdział!
Ale to kurwi, jak...
Ale...
Boże 15.
<laughs>
To skarpetki lepiej, kurde,
O!
Pamiętajcie, zostawcie subskrypcję na 125 tysięcy, losujemy kosę!
pachną. A je widzisz?
Ale kurwi.
Nóż do cesa!
To się nie wylało nigdzie?
Nie!
Nie, to tak śmierdzi.
Nie! Jakoś panowali z Danielem.
O kurwa, Niemcy to kurwa, ja nie wiem co wy macie kurwa tam wtedy.
<laughs>
Jakby szambo się wylało, ja pierdolę.
Szambo lepiej pachnie.
Ale to niby dobre jest bardzo.
To jedz!
No czekam aż Jacek.
A staje potem pała?
Jacek, chodź tu!
Kochani, chodź Daniel.
Niech otworzy. Nie tu.
Staje potem pała?
Właśnie, bo ja się potrzebuję, żeby mi stał. Idzie!
O Jezus, tym śmierdzącym.
Jawa, Jacek, wylej!
Jak on to?
Jak żygi!
<laughs>
Zobacz na Sonię! Ale ją cofnęło.
A Sonia spierdoliła.
Ale cofnęło ją.
Bożeż, pies pierdolka!
O kurwa, jemy to! Przynieś, Jacek, łyżkę!
Nie! Ja idę.
Ale kurwi!
Nie, ja nie, ja nie.
Weź! Weź! Ja wyginam.
<laughs>
Ja wyginam. Wszyscy wyginamy.
Ale kurwi!
O, to kurwa.
Smacznego!
Ale idź pan kurwa. To też palcem!
Ja idę. Ja idę.
Skiśnie ci palec! Skiśnie ci palec!
Powąchaj!
Nie, nie, kurwa!
Jakbym w dupie go miał!
Kurwa! Jacek żyga przez was.
Jacek żyga!
O, zobacz, jak żyga.
Jacek żyga! Jacek się wyżygał! Ale kurwi!
Ja pierdolę. Zajebiście.
Ole jebie! Jacek!
Wiesz to?
Co mi pcha? Toś mi nie pchaj.
<laughs> Jacek!
Idź żygaj dalej.
Jacek, będziesz ja?
No ja to jem! Muszę to posmakować.
Jacek, wynoś się. Szybko. Szybko, bo będzie szybko. Już. Raz, dwa, trzy.
On to zrobił.
Fuck!
Wyjeb to! <laughs> Panowie!
Gdzie to mam wyjebać?
A to kurwi! O, ale to niedobre! Boże, aż mi oczy wyszły!
Gorszy niż Solones? Gorszy niż Solones?
Spróbuj, proszę cię.
Nie, co ty?
Aż...
Ja już tą pizzę to bym kurwa.
O kurwa!
Dobra.
Ach. Nigdy w życiu tego nie zjadł!
Dawaj do worka, wylej to. Łapaj.
Fuj! Jak to śmierdzi!
Dawaj, lej.
Masz cały talerz, kurwa!
Daj, weź to!
Wyjeb, idź, kurwa! Seba się... Seba spękał! Ale tu jebie! Taki posmak niedobry! Wszyscy się pożygali, kurwa, ni? O, fuj! Jacek się pożygał, ja też! Kurwa! O, ale to niedobre, aż mi się w głowie kręci! Boże święty, mama, coś takiego kiedyś czułaś? Mama też żyga! Mama teraz żyga, ty! Wszyscy żygają. Gosia teraz żyga. Żygają obydwoje. Wszyscy się pożygali, chuj.